Ja ponawiam swoją prośbę, gromkie brawa, drodzy Państwo, może nie mam takiego dźwięku, ale przyda się tą chłopcom w tą upalną pogodę zaprezentować jak najlepsze umiejętności. Tina Turner, the best, a kto będzie the best, przekonamy się po 90 minutach. Rozpoczynają goście. Pierwsza bramka w tym spotkaniu otwiera wynik tego meczu. Donald Djousse, prowadzenie Pogoni Szczecin z Wichrem Brojce. Asysta Konrada Bartoszewicza, a finalizuje dwójkowa akcja Bartoszewicz, Djousse. Zagranie do Lukasa. Prawie radiowa transmisja, wycofanie w pole karne. I oczywiście trafienie. 4-0 Donald.
Kort.
O, ale zasadził.